Hej, hej! To co? Obejrzymy sobie LEGO Hishe. Moja seria z oglądania How It Should Have Ended, jak to powinno się skończyć, yy, zrobiła się dosyć popularna, więc pomyślałem sobie, zresztą wy też mówiliście o tym i pisaliście w komentarzach, że jest jeszcze wersja hishe z animacją taką LEGO. Nie wiem, jak to wygląda, bo nie widziałem. Kliknąłem The Force Awakens, e, znaczy wpisałem LEGO hishe, wyskoczyło mi The Force Awakens LEGO hishe, więc zakładam, że to jest pierwszy i ten jako pierwszy sobie obejrzymy, że to będzie jakaś prześmiewcza wersja e, właśnie The Force Awakens, Przebudzenia Mocy z LEGO w stylu właśnie How It Should Have Ended. I myślę, że warto będzie to zobaczyć. Zobaczymy, jak to wygląda. No to co, żeby nie przedłużać, teraz was szybciutko jeszcze zaproszę na Instagrama Biblioteki Ossus i przypomnę o tym, żebyście walnęli suba na kanale, subika na kanale, z, nacisnęli dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów w Bibliotece Ossus. I co? I obejrzymy sobie LEGO hishe. No, dwie minutki, dziesięć minut. Pewnie będę gadał w trakcie, no bo ja inaczej nie potrafię. Będę się pewnie śmiał i mój komentarz oczywiście będzie na koniec. Znane logo hishe oczywiście.
Here's to a job well done. First Order on the run, Rey's off to be trained as a Jedi.
Czyli chyba mamy prawdziwe figurki, animacja poklatkowa, tylko te usta dorobili potem.
And track down Luke?
Tak mi się wydaje. Wow, Kylo Ren znalazł Luka na Ahch-To.
We meet again, Luke Skywalker. You thought you could run forever. It is time for you to... Oh, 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 ah, ah, ah.
I tak to powinno być. I to już wiemy, od kogo Kylo Ren się nauczył tej mocy zatrzymywania promieni lasera. Okej. Aha. Shit is getting serious. Aha, dobra, załatwione.
Go on, say uncle.
<laughs>
Say uncle.
Powiedz, wujku, powiedz, wujku.
Help me!
I'm sorry, kid, but I'm totally on Luke's side, you know.
Thanks, Dad. I'm taking you home to your parents. No! No! You're going to be grounded for the rest of your life.
Będziesz u... Zabieram cię do domu, będziesz uziemiony do końca swojej chwili. A ten tu co?
I just wanted to be included.
<laughs> Chciałem być częścią ekipy.
Still blew up Starkiller Base. That's a problem Luke wouldn't have solved for us.
Okej, wszystko jasne?
Amateurs.
Hm, amatorzy.
Some things are just better not to think about.
No, czyli to jest taka ala alternatywna wersja, nie, rzeczywistości. I tutaj wreszcie Luke Skywalker. Tak? Czy będzie jakaś scena po napisach? Zaraz zobaczymy. Pewnie będzie. Nie, jest tylko... Dobra. Eee, I to jest, słuchajcie, tak sobie myślę, znaczy, bo to jakby skłoniło mnie do jakichś tam przemyśleń drobnych ten filmik, bo się zastanawiam, czy to rzeczywiście jest wersja Gwiezdnych Wojen, czy trylogii sequeli, którą wszyscy byśmy chcieli, nie? Bo w legendarnych dziełach książkowych, no to zawsze, teraz to mogę się rozgadać, nie? W legendarnych dziełach książkowych było tak, że yy, prawda, no, wszystko załatwiała ta trójca bohaterów, tak? Czyli Leia, Luke i Han Solo, no i Chewbacca oczywiście też, czyli czworo bohaterów. Oni byli wszędzie, oni pokonywali wszelkie problemy, nawet jeśli mieli jakieś problemy, no to je też tam pokonywali i wszystko było dobrze i wszystko było załatwione. I jakby wszyscy się spodziewali, podejrzewam, tego po trylogii sequeli, że znowu znana drużyna bohaterów Luke, Leia i Han Solo będzie latała, niszczyła jakieś tam nowych przeciwników, którzy się narodzą, a tymczasem sequele nam y, wprowadziły zupełnie nowych bohaterów i tak naprawdę ci starzy aktorzy, starzy bohaterowie byli tylko takim marginesem, takim dodatkiem, nie? No i oczywiście jeden z podstawowych zarzutów, jaki się pojawił w kierunku no, trylogii, czy w The Force Awakens jest taki, że Luke Skywalker, że go nie było, pojawił się na sam koniec i w zasadzie tyle. Nie? No i wszyscy się oczywiście zastanawiali, że co by było, gdyby rzeczywiście poszło to w stronę taką znaną z, chociażby z legendarnych książek, tak? Czyli Luke Skywalker, który wsiada do X-Winga, rozwala, pokonuje głównego przeciwnika, czyli Kylo Rena, wsiada do X-Winga, pokonuje główną broń i tak naprawdę tyle, nie? Także tutaj poza oczywiście śmiesznymi scenami, typu, że on, prawda, tam leje tego Kylo Rena, no to jakby spoko. Natomiast z drugiej strony to jest pokazane chyba jakieś takie oczekiwanie, w tym filmiku jest pokazane takie drugie dno i to jest oczekiwanie jakieś, czy jakieś oczekiwania fanów Star Wars właśnie na to, jak tak naprawdę, jak tak naprawdę trylogia sequeli powinna wyglądać. I to jest coś, dlaczego trylogia sequeli dostała tak bardzo po tyłku, nie? No bo właśnie prawie nie było tam tych bohaterów Luke'a, Hana i Lei, których tak kochamy. I to był, myślę, podstawowy problem z The Force Awakens.
no myślę, z całą trylogią sequeli trochę, natomiast głównie z The Force Awakens, bo tam się jakby, no bo to The Force Awakens nam jakby nadało cały kierunek do dalszych wydarzeń. Także Hishe bardzo fajne i właśnie należy je rozumieć na dwóch poziomach, nie? Lego super, tak? Natomiast myślę, że należy je rozumieć na dwóch poziomach. To znaczy pierwsze to jest jakby wprost robienie sobie jaj z niektórych scen, natomiast drugie to jest właśnie to takie zwrócenie oczekiwań fanów Gwiezdnych Wojen, że Luke będzie potężnym mistrzem Jedi, który wróci, pojawi się i rozwiąże wszystkie problemy, nie? Więc to są takie podwójne jaja, tak mi się wydaje. No dobra. Ja wam bardzo, bardzo dziękuję. Uważajcie na siebie, trzymajcie się, zajrzyjcie na Discorda Biblioteki Ossus, zajrzyjcie na Facebooka Biblioteki Ossus, yy, koniecznie, koniecznie i zapraszam was również na Instagrama. Wszystkie linki są w opisie. A ja się z wami już żegnam. Uśmiechajcie się często, trzymajcie się. Pa, pa!